Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. I na początek mam dla Was nową kurtkę, która jest wykonana z fajnego materiału, ponieważ mamy tutaj takie futerko a la baranek. Jest dosyć ciężka, bardzo ciepła, ponieważ ona ma jeszcze taką podszewkę. No powiem Wam, że idealnie ona się sprawdzi zarówno na jesień, jak i na zimę. Kosztuje ona osiemdziesiąt złotych i największy rozmiar mamy tutaj L. Kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd ubrań i będę miała dla Was bardzo fajny sweterek, ciekawą bluzeczkę, pojawiły się też kolejne dresy. Mam też dla Was bardzo fajne kapcie, które idealnie sprawdzą się na zimę. Zajrzymy sobie też na dział dla panów i będę miała dla Was ciekawe dżinsy, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. I zaczynamy sobie od nowego sweterka, jest to cardigan. Bardzo mi się podoba, z jakiej włóczki jest wykonany, ponieważ ona jest taka trzykolorowa, bardzo ładnie to wygląda. Jak widzicie, on jest taki dłuższy, kosztuje siedemdziesiąt złotych i największy rozmiar mamy tutaj L. A teraz mam dla Was ciekawą bluzeczkę, która jest w kolorze takim jasnozielonym, ale hitem jest krój. Mamy tutaj rękaw trzy czwarte, który jest podwinięty, do tego dekolt jest taki szpiczasty i mamy tutaj zapięcie na guziczek. I mamy tutaj tylko ten jeden guzik, natomiast na dole ona jest tylko chwycona tak na krzyż i tylko na samym dole, czyli ona jest cała otwarta. No powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Jedyny minus to tył. Jak widzicie, on jest dłuższy niż przód i biorąc pod uwagę tą zakładkę z przodu, to jakoś nie za bardzo mi to pasuje. Jak ja bym sobie tą bluzeczkę kupiła, to bym sobie ten tył po prostu włożyła w spodnie, ale jakoś nie wiem, czy to dobrze by wyglądało. Bluzeczka kosztuje trzydzieści złotych, a największy rozmiar u mnie to czterdzieści cztery. Ale tutaj mam perełkę, kochani, mamy tutaj bluzę z kapturem. Bardzo fajny nadruk, ponieważ mamy tutaj takiego tygryska. Na kremowym tle mamy takie czarne pasy, fajnie to wygląda. Kosztuje ona czterdzieści złotych, największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. Bardzo mi się też podoba, że rękawki są takie dłuższe. Z przodu nie ma tutaj żadnej kieszonki, a powiem Wam, że aż się prosi, żeby naszyć taką kieszonkę a la kangurek albo chociaż z boku mieć takie mniejsze kieszonki. Ma też kaptur, więc kolejny plus. No i ten wzorek zwierzęcy naprawdę mi się podoba.
A teraz mam dla Was kolejną perełkę z firmy Bekin. Pojawiły się kolejne staniki sportowe, które są w takim ładnym niebieskim kolorze. Mają też fajne ramionczka, bo są tak jakby ze zwykłego stanika. Mamy też tutaj poduszki, więc kolejny plus i kosztują one piętnaście złotych. Pojawił się też zestaw skarpetek. Mamy tutaj trzy sztuki w cenie dwunastu złotych i one są w różnych kolorach. A tutaj na dole kolejna perełka z firmy Bekin i tym razem jest to bluzeczka z krótkim rękawem w kolorze szarym. Kosztuje ona dwadzieścia złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. Kochani, w Pepco pojawiły się kolejne welurowe dresy. Tym razem mamy je w kolorze niebieskim i fioletowym. Na razie pojawiły się tylko bluzy, ale pewno spodnie na dniach się pojawią. One są w ogóle rozpinane i tutaj zawieszka z tego zamka jest w kształcie serduszka, fajny detal. Z przodu mamy tutaj też dwie kieszonki i one mają też kaptur, więc kolejny plus. Kosztują one czterdzieści złotych, a największy rozmiar mamy tutaj dwa razy X L. A tutaj mamy tą bluzę w kolorze fioletowym i powiem Wam, że kolory oba są bardzo ładne, ale mi bardziej spodobał się właśnie ten fioletowy. Na tych naszych ulubionych bluzeczkach z krótkim rękawem pojawiła się kolejna nowość i tym razem mamy tutaj bluzeczkę w kolorze czerwonym, ale nie ma ona tutaj żadnego nadruku. Przez to jest tańsza, bo kosztuje tylko dziesięć złotych, ale też największy rozmiar mamy tutaj potrójną X L-kę. No i co najważniejsze, ona ma dokładnie ten sam krój co reszta tych bluzeczek, czyli jest tak troszeczkę wycięta. A teraz przejdziemy sobie na kapcie i kochani, tutaj mamy te futerkowe, które Wam pokazywałam w ostatnim przeglądzie, ale pojawiły się jeszcze jedne, no popatrzcie, tym razem one są wykonane z takiego futerka a la baranek. Też są w kolorze różowym, ale tym razem mamy tutaj połączenie takiego pomarańczowego i różowego i powiem Wam, że one nawet bardziej mi się podobają niż te wcześniejsze i kosztują dwadzieścia pięć złotych. Jeśli chodzi o kapcie na zimę, to oczywiście nie mogło zabraknąć tych wysokich. W tamtym roku mieliśmy ich naprawdę spory wybór. Na razie pojawiły się takie kremowe i kosztują dwadzieścia pięć złotych.
Ale tutaj mam coś ciekawego, jest to połączenie kapci oraz skarpetek w kolorze granatowym. Do tego ma tutaj taki fajny wzorek, a w środku mamy takie białe futerko. Fajnie to wygląda i kosztuje siedemnaście złotych. A teraz przejdziemy sobie na dział dla panów i na początek mamy bluzkę z krótkim rękawem, z takimi napisami. Bardzo ładne połączenie żółtego i czarnego. Kosztuje dwadzieścia złotych i największy rozmiar mamy tutaj dwa razy X L. A tutaj mamy taką prostą bluzę, która jest w kolorze szarym. Nie ma ona też żadnego nadruku. Kosztuje trzydzieści złotych, a największy rozmiar mamy tutaj dwa razy X L. Kolejne perełki z firmy Bekin. Tym razem mamy bluzeczkę z krótkim rękawem, która jest w kolorze czarnym. Do tego na dole mamy taki duży napis Bekin. Fajnie to wygląda. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. I jeszcze obok do kompletu mamy bluzę, która jest w kolorze czarnym, jest rozpinana i do tego ma jeszcze kaptur. Kosztuje ona pięćdziesiąt złotych i też największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A na koniec prawdziwa perełka, kochani, w Pepco pojawiły się dżinsy firmy Wrangler. Na razie są dostępne tylko dla panów i są w takim jasnym kolorze, ale pewno na dniach pojawią się też dla pań i kosztują one sto pięćdziesiąt złotych. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, zapraszam Was też na ostatnie przeglądy. Wczoraj wpadł filmik z Pepco, w którym mieliśmy takie perełki jak szklankę w kształcie dyni oraz aż trzy nowe ozdobne poduszki. A w sobotę wpadł filmik, w którym mieliśmy takie perełki jak nowy durszlak, przepiękną pościel i cudną różową misę. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.